Siemanko. Dzisiaj nagrywam z moim kolegą.
Polskim Sharpenem kropka p l.
No właśnie. Nagrywamy Minecrafta, reklama serwera. Za chwilę wam go przedstawię, chyba trwa event.
Tak, trwa event H H.
My mamy własny sklep, który wam potem pokażę. Mam nadzieję, że będziecie wstąpiali. Wstąp. No widzicie, tu już jest startowe E Q. Poczekajcie sobie pauzę, bo muszę się zalogować.
Mam kilkanaście blok diaksów.
No siema, wróciliśmy po przerwie. Sorry za to, ale jak się kliknie w dwanaście, to tak bywa. No i to jest spawn, trochę ciemny, ale fajny. Podobno teraz codziennie o dwudziestej jest event, podobno ja gram dziś od dzisiaj, więc nie wiem. Warp H H, tak?
Tak.
Jak się to pisze?
Warp hyhy.
To czemu mówisz H H? Jak hy hy.
No bo haha.
Aha. <laughs> Ja myślałem, że hy a hy a. Kurczę, tyle nie mam.
Mam osiem diaks bloków.
Kurczę, mnie trochę laguje, ale...
Siana mam sześć.
Ale jak to po prostu wypada? Kopiesz to i wypada, czy jak?
No kopiesz, bo tutaj admin ustawia takie rzeczy, że
Aha.
na przykład blo-, blok diaksy ja złapałem osiem, akurat wykopałem.
Mi nie drapnęło nic poza tym kamieniem.
Nie, sorry, ten event jest w-, tylko w niedzielę.
Aha, tylko w niedzielę o dwudziestej.
Taki już się skończył. Trwa pięć.
A, <laughs> dopiero przyszło mi nic. Nie, drapnęło mi czy... Nie, to, nie to miałem. Nic mi nie drapnęło.
On trwa pięć minut.
Dobra, warto wiedzieć na przyszłość. Dobra, to ja tep, tepłem się właśnie na swoje home. Zbiorę tutaj tylko brodawki. Znaczy plotne home. Pokażę sklep i w ogóle.
W sklepie znajdziecie mnie.
Albo mnie. Jak coś, to ja mam nick y, Sprinter zero dwa na, na I T, bo ktoś sobie wykupił premium Sprinter zero dwa, a ja nie chcę małpować. Znaczy oczywiście nie małpowałem, bo ja byłem pierwszym, ale premium nie zdążyłem sobie kupić. I zbiorę tylko te brodawki, bo sporo urosło. Idę do sklepu. Znaczy on jest właściciel.
Mamy sporo taka diaksów.
No, nikt nie kupuje surowców, nie wiadomo dlaczego. Kupują wszystko byle co. Ciastka, szmaragdy, szmaragdy to surowiec, ale nie kupują diamentów, żelaza, złota.
Czyli ja sprawdzę czy, tylko, czy jeszcze urosło coś tutaj tego. O, urosło. Nie te drzwi. To nawet fajny serwer jest. Jest survival, są warpy różne właśnie. Enchant. Warp surowcem, gdzie możecie. Tutaj oczywiście dropi redstone'a, znaczy węgiel i i inne takie. Znaczy węgiel możecie sobie wykopać, bo tam jest. Znaczy wykopać normalnie. Ale na przykład y, diamenty i inne dropią redstone'a. Patrzcie, to jest piękny sklepik, tu jest dostawa. Na wypadek, gdy ją przechodził. Z pola akurat. Patrzcie, tu jest mój koleś. I przy pana, co pan tam ma?
Sprzedaję rzeczy.
A jakie?
Proszę się roze- rozejrzeć po tabliczkach.
No fajne, fajne. Jak coś, to tep, tepajcie się na jego działkę. On ma nick polski sharpen kropka p l.
W tym sklepie zarobiłem już dwa tysiące czterysta trzydzieści siedem złotych.
Albo tepajcie się ukośnik T P do mnie albo do niego. A ja pójdę na przykład na warp survival. O, jest warp paintball. N P C Odds. Tu jest dużo warpów, o których nie wiedziałem nawet.
Ja wiedziałem, ale nie mówię.
Spoko. Warp V I P. Może pokażę jeszcze właśnie po ile co. Zachęcam do grania na tym serwerze, bo jest ciekawie. Można sobie budować różne te sklep, czy można zrobić też skrzynkami, ale my wolimy tak tradycyjnie. Można sobie kupić kolorowy nick. Info V I P. Kit V I P. Fajne i ty fajne. Aż bym sobie nawet kupił. Komendy hat, fly, repairal. O, fajne. Pisane na kolorowo trzy sety home. To jest do item shop. Też item shop. V I P siedem dni chyba coś. Nie, V I P co siedem dni zawiera. Jak kupić S M S o treści, treści takiej. To z S M S-a pisz na item shopa kropka p l ukośnik koszt sześć piętnaście komendy.
Info. Extra V I P. No też fajne ity. Bym sobie nawet kupił chyba. Sorki, pauzę musiałem zrobić. No. Ja bym sobie nawet kupił chyba tego V I P-a, powiem ci. Ale nie, na, nie, na razie chyba nie, wolę... Znaczy, na... jak będę miał hajs, to kupię. Ale jeszcze się bym zastanowił trochę. Także warpów jest dużo. Komend dla V I P-ów i w ogóle też jest dużo, więc zachęcam do kupywania. Zachęcam do kupywania w naszym sklepie. Ale jest też warp sklep, w którym możemy kupić, chociaż niezbyt to pomocne. T S właściciela to jest y, login to jest Perm. To jest sklepik. Oczywiście u nas jest wszystko taniej. Tam widzicie. My, znaczy my trochę zarobi, zarabiamy na tym sklepie, ale przydałoby się więcej klientów. Enchant jest na trzydziesty level. No, już jesteśmy. Także, także I P serwera będzie w opisie, tam na początku też się pojawiło. Zachęcam do grania, kupywania V I P-ów, extra V I P-ów, S V I P-ów. Jak, jak są jakieś pytania, to piszcie w komentarzach lub do właściciela na O T S-ie. No i to chyba na tyle. Życzę powodzenia. Pamiętajcie o naszym sklepie, moim i Sharpnessa. I życzę miłego dnia. <laughs> Trolling.